Mili Państwo, w święta mamy więcej czasu na czytanie, więc szerokim gestem sięgamy do prasy wielkopolskiej. Nieustająco Kobieta Wielkopolska, dwutygodnik, rok tysiąc dziewięćset trzydziesty siódmy, rubryka Co głosi moda, cytuję. Na czoło materiałów zimowych, sukien popołudniowych i wieczorowych wysunęła się po latach znów koronka. Wzory najmodniejsze zapożyczone zostały z baroka i rokoka, a kolory są takie jak we wszystkich materiałach. Lila i zielony, w nawiasie butelkowy. Tak, sam też uważam, że kolor butelkowy jest na święta najlepszy. I dalej cytuję tę niepowtarzalną polszczyznę. Jeżeli podlewając wysoko wiszące rośliny musisz wchodzić na taboret lub drabinkę, wygodniej jest użyć lodu w kostkach. Weźmy kilka kostek do doniczki, lód będzie się rozpuszczać powoli i nawodni rośliny. No tak, ale co zrobić, jeżeli cały lód w kostkach został zużyty do drinków, kwiaty usychają, a my stoimy na szczycie drabinki z pustą szklanką. Co robić? Oto jest pytanie. Historia. Dzisiejszy dzień przynosi wiadomość, wydawałoby się marginalną, ale ona ciągnie za sobą dłuższą opowieść. Otóż dwudziestego dziewiątego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku w Holandii została wyłączona ostatnia centrala telefoniczna. Mowa oczywiście o centrali telefonii naziemnej liniowej. Co nas skłania do zadumy nad tym, jak to z tymi telefonami wszystko szybko poszło. Bo przecież pierwsza sieć telefonii komórkowej została eksperymentalnie uruchomiona w Japonii i w kilku krajach europejskich, w Danii, w Finlandii, w Szwecji, zaledwie trzynaście lat wcześniej, bo w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym. W dwa lata później Motorola wypuściła pierwszy komercyjny telefon komórkowy, który zyskał szybko nazwę The Brick, czyli cegła, ze względu na rozmiary i na ciężar, którymi cegłę przypominał. A i tak było to cudo techniki, bo przy jednym doładowaniu cegła umożliwiała maksymalnie godzinę rozmowy i przez całych osiem godzin była na czuwaniu. Pierwszego es em esa wysłano w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim. W dziewięćdziesiątym trzecim po raz pierwszy w dziejach telefon komórkowy można było po prostu kupić w sklepie, a nie pozyskać go drogą prywatnego zamówienia. I znowu było to cudo techniki. Telefon o imieniu Simon miał bowiem ekran dotykowy i, co ważne, mógł odbierać i wysyłać faksy. Z kolei w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym telefony komórkowe przenoszą się w kosmos i Ziemię zaczyna oplatać sieć satelitów telekomunikacyjnych. A od dwa tysiące ósmego roku rynek telefonii komórkowej zalewają setki i tysiące aplikacji, skutkiem czego możemy przez dwadzieścia cztery godziny na dobę siedzieć w telefonie komórkowym i świat zewnętrzny mógłby dla nas nie istnieć, które to zjawisko w wypadku wielu milionów osób stało się po prostu faktem. Niestety, Dodaje od siebie wraz z życzeniami do siego roku abonent Wiesław Kot.